Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w krótkim vlogu prosto z nad Wisły, jak widzicie za mną wielka rzeka. Dzisiaj opowiemy sobie o nadchodzącym na naszym kanale unboxingu. Będziemy mieli też małą propozycję dla Was, ale zanim o tym pogadamy, poczekamy na Artura, bo umówiłem się z nim tutaj nad Wisłą, jedzie już, jest w drodze, także jak przybędzie, to sobie na ten temat poopowiadamy. Także tak jak mówiłem, z tematem, który dzisiaj krótko, mam nadzieję, omówimy, czekaliśmy na przybycie Artura. Artur dzisiaj będzie próbował nocnych sandaczy. Jak coś z tego wyjdzie, to...
Jak próbował, będzie łowił nocne sandacze.
No, to właśnie ja już specjalnie tak...
Jaki krótki tutaj ten odcinek, trochę dłuższy będzie.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
<laughs>
Także witamy wszystkich w 40-minutowym vlogu na temat nadchodzącego na naszym kanale unboxingu. Co to jest unboxing? Mamy nadzieję, że wiecie. My się niedawno dowiedzieliśmy. Jest to taka opcja, że jakiś, załóżmy na to, w tym przypadku właśnie sklep internetowy wyśle nam paczuszkę, którą sobie wcześniej zamówimy, a my ją w obecności tej kamery otworzymy i wspólnie będziemy się rajcować tym, co jest w środku. Będzie też do Was mała propozycja, o tym za chwilę. Wybraliśmy sobie do tej akcji sklep Redpike. Dlaczego Redpike? No dlatego, że paczka będzie spinningowa, bo mamy już jesień,
I nastawiamy się na drapieżnika przede wszystkim o tej porze.
dokładnie. A ten sklep specjalizuje się właśnie w spinningu i w castingu. Poza tym ja generalnie mam średnie doświadczenie ze sklepami internetowymi, bo albo mam pecha, bo z reguły gdy zamawiałem jakiś towar, to albo szedł on strasznie długo, albo no 6 czy 7 zamówień na 10 kończyło się tym, że ktoś do mnie dzwonił, mówił, że towaru nie ma na miejscu, czy tam sobie na coś wymienię, czy będę czekał. Generalnie to jest bardzo uciążliwe i upierdliwe.
A moje doświadczenie jest takie, no kupuję kilka lat już w internecie i praktycznie jeden sklep jest, który spełnia wymogi, czyli jeżeli zamówimy to dzisiaj, to jutro mam to faktycznie w domu do użycia.
I taki też jest właśnie Redpike. Redpike daje gwarancję tego, że jeżeli złożycie zamówienie do 15, to na 95% będzie ono u Was następnego dnia. Podejrzewam, że te 5% wynika z pracy kurierów, za co oni nie są zależni, odpowiedzialni. Poza tym Darmowa wysyłka przy zamówieniu powyżej 100 zł.
Powyżej 100 zł.
60 dni na zwrot, co też jest bardzo fajne. Ja sam pracuję w sprzedaży internetowej, więc jakby patrzę bardzo na te parametry.
A guma może być z ugryzieniami szczupaka, czy tak?
A guma może być, słuchaj, no
A jeżeli nie sprawdza się, to można oddać.
można oddać, możecie.
Tylko trzeba ją wyczyścić ładnie <laughs> i będzie dobrze.
<laughs> No, dokładnie.
I 60 dni łowienia.
Tak jest. Także co, sprawdzimy, czy to wszystko działa, czy w końcu będzie sklep, który spełni nasze i myślę wasze oczekiwania. W tym miejscu wychodzimy do Was z propozycją. Chcielibyśmy, żeby zawartość tej paczki zależała od Was, czyli żebyśmy mogli przed tą kamerą otworzyć i pokazać Wam coś, co sami sobie wybierzecie. Dlatego zapraszamy Was, wejdźcie sobie na sklep Red Pike, tam gdzie będziemy robić zamówienia. Poszperajcie sobie, jakie mają przynęty spinningowe. Z tego, co sklep też gwarantuje, wszystko jest od ręki na miejscu, także nie będzie z tym, myślę, problemu. My to zamówimy.
No właśnie, chciałem tutaj jedną rzecz powiedzieć. Musimy sprecyzować, co ma być w tej paczce, żeby nie było zaraz, że nad morze pojedziemy, będziemy dorsze łowić. Więc ustawiamy się na drapieżnika z rzeki oraz z jeziora, tak?
No tak. Szczupak
Sandacz i szczupak, okoń też może być, łącznie z łowieniem nocnym sandacza.
może być też.
Także te przynęty wchodzą w rachubę i te ryby, i na innego drapieżnika nie będziemy.
Nie, no faktycznie, żebyście tam nie wybierali nam czegoś nad morze, żebyśmy nie drałowali nad Bałtyk.
No i dlatego warte to było uwagi, takie wtrącenia uwagi oczywiście warto.
No, udało ci się, nie? Coś przy okazji wartościowego dodać. Także co, czekamy na wasze propozycje. Propozycje możecie wpisywać w komentarzu pod tym filmem. My je sobie wszystkie zbierzemy. Gdzieś tam, myślę, w połowie tygodnia będziemy robić zamówienie. Musicie zebrać tak, żeby tam ta minimum stuwa się <laughs> uzbierała, żebyśmy mieli za darmo wysyłkę. <laughs> No.
No, umawiamy się tak, że jeżeli nie uzbieracie, to my na tą wysyłkę też dołożymy.
No, ale myślę,
Z racji tego, że chcemy faktycznie sprawdzić, czy są takie sklepy, czy istnieją. Tutaj, jeżeli chodzi o opis Red Pike'a, naprawdę, no jeżeli to będzie w 100% realizowane, to jest sklep dla wędkarza, który zgubił albo zostały mu zniszczone przynęty na drapieżnika i na następny dzień jedzie i te przynęty już ma w pudełku.
jest ok. Dokładnie.
A wiemy, że o to przede wszystkim chodzi.
Dokładnie. Także wybierajcie, co chcielibyście zobaczyć. Dodam tutaj tylko, że film, który nagramy z tego unboxingu, to będzie taki film dwuczęściowy. Pierwsza część to będzie otwarcie tej paczki, pojaramy się trochę, co tam jest w środku, a druga to oczywiście pójdziemy z tymi przynętami nad wodę. Także jak chcecie zobaczyć, jak jakieś konkretne przynęty chodzą, wyglądają, zachowują się w wodzie, no to my to pokażemy.
I stwierdzimy, jaka jest nasza opinia, bo wiadomo, że w jeden dzień czy tam w 2 dni nie można przetestować dokładnie danej przynęty, ale już o wrażeniach odnośnie tej przynęty można poopowiadać i powiedzieć, czy Ta przynęta się nada, czy się nie nada, oczywiście na drapieżnika.
Czy ma sens, krótko mówiąc. Także co?
Pamiętajcie, sandacze, okonie, szczupaki, woda płynąca, woda stojąca z brzegu i
Wody PZW to może być bez kotwic, nie? Bo i tak nie ma ryb.
z brzegu i jeżeli chodzi o wody stojące, to także z łódki.
<laughs> No tak.
No ale to już może zbyt dużo szczegółów. Zobaczymy, jakie będą wasze propozycje i umawiamy się tak, że testujemy tylko i wyłącznie wasze propozycje, więc proszę nie zawiedźcie nas, żeby było dużo tych propozycji pod tym vlogiem.
O, dokładnie. Czekamy i do zobaczenia w kolejnych przygodach.
I szybciej, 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 bo już się ściemnia.
Słonko zachodzi, to ty już się <laughs> ściemnia.
Pijmy szybciej, bo się ściemnia.
Pozdrawiamy.
<laughs> Do zobaczenia nad wodą.